Cześć wszystkim, witam Was Katarzyna Pura z tabletowo.pl. W tym wideo przyjrzymy się działaniu najnowszemu i najtańszemu zarazem tabletowi Acera, mianowicie Acer Iconia B1. Nie wiem, czy pamiętacie, jak pierwszy raz informowaliśmy o tym właśnie urządzeniu. Robiliśmy to na długo przed jego oficjalną prezentacją. Tablet pojawił się w ofercie jednego z krajowych sklepów z elektroniką za bodajże 599 zł. Gdy zobaczyłam tą ofertę, aż zdziwienia napisałam do jednego z przedstawicieli tegoż sklepu, czy to przypadkiem nie jest jakaś pomyłka, ewentualnie głupi żart. Na dalszą część historii już zapewne znacie, więc zapraszam Was na przegląd urządzenia, które faktycznie zadebiutowało na rynku właśnie w takiej cenie, czyli Acer Iconia B1. Kilka słów na temat samego wyglądu urządzenia, który niewątpliwie jest interesujący i wyróżnia się na tle pozostałych budżetowych propozycji dostępnych na tabletowym rynku. Urządzenie wykonane jest z połączenia metalu i plastiku. Tylna obudowa jest kawałkiem metalu, ale też nie do końca, bo ramka okalająca tęże obudowę jest już plastikowa. Podobnie jak ramka okalająca ekran. Tutaj warto zauważyć, bardzo fajny pomysł miał Acer. Niebieskie wstawki na pewno spodobają się zwłaszcza młodszej części odbiorców, bo chyba właśnie do takiego targetu, między innymi do takiego chciał trafić producent z tym właśnie modelem. Tutaj w oczy rzuca się jeszcze napis Iconia przy ekranie, który został lekko ścięty. Jest to naklejka, która po jakimś czasie użytkowania z całą pewnością zacznie się odklejać i nie chcę sobie wyobrażać, jak to będzie wyglądało. Niestety pewnie nie estetycznie. Krótki przegląd złączy, które mamy dostępne w urządzeniu, a jest ich niestety niewiele. Może zacznijmy od tyłu. Jak widzicie, uwielbia zbierać odciski palców, podobnie jak jego ekran. Na tylnej obudowie znajdziemy bardzo miniaturowy głośniczek. Pod spodem port microUSB, a także zaślepkę. Tutaj oczywiście slot micro SD obsługujący karty pamięci, dzięki którym możemy rozszerzyć pamięć wewnętrzną urządzenia, której jest bardzo niewiele, bo tylko 8 GB. A obok, jak mam nadzieję to widać na wideo, jest miejsce przeznaczone na kartę SIM, ale zaplombowane, więc można się spodziewać, że niebawem na rynek trafi wersja 3G tego urządzenia. A oczywiście jest to wyłącznie mój domysł.
Prawy bok tabletu poświęcony został na przyciski regulacji głośności, włącznik urządzenia, a także przycisk reset. Góra poświęcona została na 3,5 mm jack audio. Z kolei lewa strona jest całkowicie pusta. Acer Iconia Tab, no i widzicie, wszystkie tablety Acera, swoją drogą właśnie, wszystkie tablety Acera dotychczas miały nazwy Acer Iconia Tab, coś tam, coś tam, czyli na przykład tam A500, W500 i inne takie. W tym przypadku Acer pozbył się z nazwy Taba i jest to właśnie Acer Iconia B1. Więc nie jest to demon prędkości. Niestety. Pracuje dzięki dwurdzeniowemu procesorowi MediaTeka z 512 MB RAMu. Urządzenie działa pod kontrolą Androida w bardzo, bardzo ciekawej wersji, czyli jednej z nowszych, mianowicie 4.1.2. Co ciekawe, w sklepie Google Play nie wszystkie aplikacje są zgodne z tą wersją. Jak widać, chciałabym zainstalować <laughs> jedną z moich ulubionych gier, których macie już chyba dosyć, czyli Asphalt. No ale jak widzicie, pojawia się komunikat, że Twoje urządzenie nie jest zgodne z tą wersją. Zapewne tenże właśnie procesor, czyli MediaTek, nie jest wspierany przez deweloperów wspomnianej aplikacji. Może kilka słów o samym ekranie, który niestety nie zachwyca. Kąty widzenia są marne. Nie jest to ekran IPS. Czy może nie tak. Kąty są całkiem przyzwoite, ale no właśnie widzicie to w tym momencie. Tragedia zaczyna się, gdy chcemy na ekran spojrzeć z góry. To jest po prostu nie do przyjęcia. Sam ekran, może inaczej, nie jest to jednostka IPS, tak jak wspomniałam, ale kolory wydają się nieco blade w stosunku do innych tabletów, które miałam okazję testować. Dodatkowo jest dość ciemny nawet na najjaśniejszym ustawieniu. Porównywałam m.in. z testowanym ostatnio Nexo, no i ekran jest niestety trochę ciemniejszy. Tak jak wspomniałam w recenzji Nexo 3G, ekran tamtego urządzenia jest jednym z najlepszych, z jakimi miałam do tej pory do czynienia w budżetowych tabletach. No a Acer przecież właśnie budżetowym tabletem jest, bo kosztuje 600 zł. Czego byśmy się chyba po Acerze nie spodziewali. Jak wspomniałam, nie jest to demon prędkości, ale co do jego wyświetlacza nie można mieć żadnych zastrzeżeń, oczywiście do jego pracy.
Bez żadnych problemów reaguje nawet na najlżejsze muśnięcia palcem. A dzięki zastosowanej rozdzielczości nie jest to 1280 na 800, tak jakbyśmy tego chcieli, a 1024 na 600, można bez problemu przeglądać treści na stronach internetowych w poziomie, bez potrzeby powiększania. No i niestety w pionie już nie można tego samego powiedzieć, bo żeby czcionki były wyraźne i czytelne i ostre, trzeba już je nieco przybliżyć. Przejdźmy może do PDF-ów, skoro już mówimy o rozdzielczości ekranu. Przejdźmy do dokumentów. Na początek plik ważący 50 MB. Pierwsza strona wczytała się szybko, druga, trzecia. Kolejne również bez żadnych problemów. Jeżeli by ktoś potrzebował tabletu do przeglądania właśnie dokumentów PDF, może zainteresować się tym urządzeniem, aczkolwiek musi się liczyć z tym, że tak jak wspomniałam, rozdzielczość nie jest najwyższa stosowana w 7-calowych tabletach. Jeżeli by ktoś chciał wyższą, może zainteresować się modelami z 1280 na 800 pikseli, w których już bez żadnych problemów można przeglądać PDF-y bez powiększenia właśnie w pionie. Więc to był plik 50-megowy. Chwilę musimy, no widzicie, tablet złapał krótką zawieszkę. Musieliśmy chwilę poczekać, aż się wyłączy jeden plik, a otworzy następny. No jak widzimy, kolejny dokument również wczytał się bez żadnych problemów. Jego przeglądanie jest w miarę płynne. Oczywiście musimy chwileczkę poczekać, aż otworzą się kolejne jego strony. Kolejna część tej wideo recenzji to krótki przegląd, krótkie pokazanie Wam, jak urządzenie odtwarza filmy i jak radzi sobie wspomniany bardzo, bardzo mały głośniczek.
Hands and knees and head bow down. Everybody down. This is a robbery, but what we're after is not yours. Listen up. Coming down to empty that vault. You have to give me your authorization password. Okay. This is the captain. We may experience some slight turbulence and then explode. Explode.
Z tego wszystkiego zapomniałam opowiedzieć, że urządzenie nie jest wyposażone w aparat znajdujący się na tylnym panelu urządzenia. Za to posiada kamerkę do połączeń wideo. Przejdźmy teraz do przeglądu gier, wymagających gier. Zobaczmy, jak sobie urządzenie to radzi z grami.
This is Head Radio, Love Media Station. Just one of 900 radio stations, 300 TV stations, 4 networks, 3 satellites, 10 senators.
Thank you.
Head Radio.
You're listening to Head Radio, the rock of Liberty City for 60 years. I'm DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop rock and pop. It's Head Radio.
To by było na tyle przeglądu Acera Iconia B1. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście pozostaję do Waszej dyspozycji. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie i dzięki za uwagę. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.